Kontrole w przypadku branży kryptowalut to oczywiście normalna sprawa. Trzeba mieć świadomość, że po prostu one się pojawiają. Mieliśmy w ostatnim czasie przypadek takiej kontroli i wykazała pewne nieprawidłowości, takie jak brak pełnej zgodności, jeżeli chodzi o procedury wewnętrzne z wymogami prawnymi, zwłaszcza w kontekście oceny ryzyka dotyczącego walut wirtualnych oraz formalnych niedociągnięć związanych z dokumentacją dotyczącą przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. Możemy w takim zakresie przeprowadzić dla Ciebie audyt. Taki audyt zweryfikuje poprawność z perspektywy możliwej kontroli, ale zresztą nie tylko. Co trzeba mniej więcej sprawdzić i o czym powinieneś wiedzieć? O tym za chwilę. Musi być dokument z powołania osób odpowiedzialnych za AML. Nie wystarczą ustne wskazania w toku kontroli. Ma być dokument z utrwaloną datą. Wystarczy w tym zakresie pisemna uchwała. Funkcje z artykułu 6, 7 i 8 ustawy AML powinny być rozdzielone. Wynika to wyraźnie z wytycznych EBA. To znaczy, osoby powinny to wykonywać. Dobrze byłoby mieć oczywiście też zastępstwo, bo kontrolerzy pytają to, co się dzieje podczas nieobecności wyznaczonej osoby. Uwaga! Jeśli masz małą strukturę, to możesz wyznaczyć jedną osobę, ale musisz wówczas zrobić uzasadnienie w uchwale, jakie przesłanki stoją tak naprawdę za wyznaczeniem właśnie jednej osoby. Jedną z przesłanek jest skala działalności w danej jurysdykcji, liczba klientów, liczba i wolumen transakcji oraz liczba zatrudnionych w przeliczeniu na pełne etaty. Sugeruje się, aby przynajmniej jednak z artykułu 8 była wyznaczona osobna osoba. Dokument dotyczący procedury powinieneś mieć w oryginale. Jeśli podpisywałeś ten dokument wydrukowany, to przechowuj oryginał, bo wobec poświadczenia za zgodność wciąż możesz być poproszony o pierwotną wersję. Jeśli natomiast podpisujesz, to podpisem kwalifikowanym. To wówczas w takiej sytuacji wystarcza też wersja elektroniczna. Będziesz miał pytanie o listę pracowników odpowiadających za AML, włącznie ze stanowiskami i datą, od kiedy dana osoba wykonuje czynności z zakresu przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Musisz co roku robić dla swoich pracowników szkolenie zakończone potwierdzeniem obecności. Musisz mieć to oczywiście udokumentowane. Nie potrzebujesz do tego koniecznie jakiejś zewnętrznej firmy, możesz robić te szkolenia wewnętrznie, ale możesz robić to też zewnętrznie. Jednak jeśli chciałbyś, to możemy nawet zdalnie w takiej sytuacji, oczywiście w aspekcie takiego audytu, przeszkolić Twoich pracowników. Musisz mieć ocenę ryzyka z artykułu 27. Jest to ocena ryzyka Twojego kantoru. Pamiętaj, że w ocenie ryzyka musisz mieć kanał dystrybucji oceniony. Takim kanałem jest na przykład współpraca w ramach większej sieci kantorowej. Czyli jeśli współpracujesz w ramach sieci Kanga czy ARI10, to ta współpraca w ocenie ryzyka również powinna zostać oceniona w takim dokumencie.
Kontrolerzy pytają o zestawienie transakcji. Musisz mieć taki dokument. Czymś takim jest na przykład Excel. Dostaniesz też pytanie o zgromadzone dokumenty w toku współpracy, czyli kartę identyfikacji, dokumenty dotyczące weryfikacji oraz inne odpowiednie. Zwracaj uwagę, jak oceniasz ryzyko klienta. Kantor, dokonując oceny ryzyka wszystkich trzech transakcji, ocenił poziom ryzyka jako normalny. Łączna kwota transakcji w złotówkach wyniosła 598 638 zł, co stanowi kwotę znaczną, biorąc pod uwagę wiek osoby dokonującej transakcji. To jest nieukończone 25 lat w dacie ich przeprowadzenia. Czynniki te więc rodzaj klienta, osoba młoda, obywatelka Ukrainy legitymująca się kartą Polaka oraz wolumen transakcji powinien zostać wzięty pod uwagę i oceniony w trakcie takiej kontroli czy przed kontrolą w inny sposób. Kiedy i jak oceniać ryzyko klienckie? Na pewno dotyczy to wysokich kwot. Te kwoty, jeśli idą w dziesiątki tysięcy złotych, to właśnie wtedy Generalny Inspektor Informacji Finansowej traktuje to za wysoką kwotę. Jeśli są dwie transakcje jednego dnia, tak samo może to prowadzić do wyższego ryzyka. GIF twierdzi też, że wyższy wiek, a więc od około 55 lat, to wskazuje na potencjalne wygaszanie aktywności zawodowej, potencjalnie brak biegłości w obszarze walut wirtualnych i wyższe ryzyko. A przez to jest to dziwne z perspektywy tego, jeśli ktoś wykonuje transakcję. Kiedy jest stosunek gospodarczy? Ustawa mówi tylko o elemencie trwałości. Wreszcie mamy wytyczne natomiast ze strony Generalnego Inspektora Informacji Finansowej na bazie protokołu kontroli. GIF twierdzi, że jest to trzecia transakcja w ciągu 12 miesięcy kalendarzowych, ale już przy drugiej transakcji należałoby ocenić i udokumentować do tego nawiązania stosunku gospodarczego, czy przypadkiem nie dochodzi. Przykładowo, jakie są pytania ze strony GIF? Takie pierwsze pytanie. W jaki sposób spółka w codziennej praktyce rozumie definicję stosunku gospodarczego zawartego w artykule 2 ustęp 2 punkt 20 ustawy AML? Inne pytanie. Jakie konkretne okoliczności przemawiają za uznaniem, że relacja z klientem wykazuje cechę trwałości? Inne pytanie. W jakich sytuacjach spółka uznaje, że relacja z klientem stanowi stosunek gospodarczy? Kolejne pytanie. W jaki sposób spółka ocenia, że relacja z klientem wykazuje cechę trwałości? Jeszcze inne pytanie. W jaki sposób spółka zbiera dane oraz analizuje informacje niezbędne do uznania, że relacja z klientem stanowi stosunek gospodarczy? Dość podobne, a jakże istotne. Jak macie wysokie kwoty transakcji, młody wiek, a także częste transakcje, to raczej powinno to prowadzić do wysokiego ryzyka i zastosowania wzmożonych środków bezpieczeństwa z artykułu 43.
Takie dokumentowanie wzmożonych środków musi być udokumentowane, to jest oczywiste. W jaki sposób jednak to robić? Pogłębiać badania źródła pochodzenia środków, screening mediów, zwiększoną analizę transakcji, wideokonferencję, wideoweryfikację nagraną, jak transakcja jest wykonywana online. To takie oczywiście przykładowe. Media społecznościowe. Wszystko, co w praktyce przyjdzie Wam do głowy. GIF wymienił, co powinno sugerować niezależnie od oceny ryzyka zastosowanie wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego. Do sytuacji nietypowych zatem zaliczamy np. kupno i sprzedaż waluty w krótkim czasie, w wyniku czego klient poniósł stratę wynikającą z różnic kursowych. Innym przykładem może być posiadanie przez klienta gotówki mającej na sobie ślady krwi lub innych substancji. Sytuacja, w której klient nie jest zainteresowany kursem wymiany przy wyższych kwotach. Dane z KRS w takim wypadku, jeżeli coś takiego Ci się przytrafi, mogą na przykład nie odpowiadać osobie chcącej dokonać transakcji. Może też wystąpić sytuacja, w której klient pytający o limit transakcji nie wymagający zgłoszenia. W jaki sposób kasjerzy wymieniają się spostrzeżeniami dotyczącymi bieżącej analizy? O coś takiego wbrew pozorom pyta GIF. Zatem powinniście robić wewnętrzne spotkania, na których kasjerzy wymieniają się swoimi uwagami i z tego powinna być spisywana notatka. Przykładowo, jaki klient na przykład chodzi do różnych punktów, jakie transakcje są anonimowe i trzeba próbować oczywiście identyfikować klientów robiących transakcje. Sprawdzanie PEP. Jeżeli podmiot kontrolowany, czyli w trakcie kontroli, nie decyduje się na udostępnianie ogólnie klientom oświadczeń każdorazowo, powinien korzystać z innych metod identyfikacji klientów o statusie PEP, jak na przykład bazy komercyjne. Sama ustna rozmowa z klientem nie ma żadnej wartości dowodowej, jeżeli będziesz miał właśnie kontrolę i staniesz się takim podmiotem w trakcie kontroli. Uwaga! Ostatecznie, jeśli masz naruszenia, to ważny jest stopień współpracy z GIF przy kontroli. Kontrolerzy zwracają szczególną uwagę na brak zachowania należytej staranności przy przekazywaniu odpowiedzi. Pisma przewodnie kontrolowanego w znacznej mierze nie zawierają spisu załączników przekazywanych w ramach odpowiedzi. Ważne jest też, aby przekazywać pisma w terminie. Jak wiesz, kontrola przydarzyć może się każdemu w każdej chwili. W przypadku branży i podmiotów z kryptowalut, z walut wirtualnych jest to całkowicie normalna sprawa, która może mieć miejsce. Jeżeli chcesz się zabezpieczyć na taki wypadek i chcesz być pewien, że w przypadku kontroli wykonasz swoje obowiązki w sposób stuprocentowy, a także możesz sprawdzić swoje niedociągnięcia, zapraszamy Cię do audytu, który pozwoli Ci zabezpieczyć się na taką możliwość. Możemy go wykonać dla Ciebie, a także możemy przeprowadzić szkolenia dla Twoich pracowników, o których wspominaliśmy w trakcie materiału. Zapraszamy do kontaktu.